Witam Was wszystkich serdecznie i zapraszam do Kącika Hani. Jesteśmy na tle Perth, stolicy Australii Zachodniej, która powstała, to centrum Perth powstało pięćdziesiąt lat temu, wszystkie te wieżowce, a tutaj płyną dwa czarne łabędzie, które, od których pochodzi nazwa tej rzeki, bo rzeka się nazywa rzeką Łabędzią.
No płyną.
One są mniejsze niż łabędzie białe.
I to jest symbol zachodniej Australii.
I to jest symbol, tak.
To jest w herbie naszym.
Dzisiaj jest niedziela i zabiorę Was do sklepów handlowych, dużych sklepów, które znajdują się w centrum miasta, a do tej rzeki bardzo często latem wpływają stada delfinów, czasami pięć, dziesięć delfinów płynie i to bardzo cudownie wygląda. Rzeka jest również bardzo popularna dla żeglarzy i dla tych małych takich jet ski pływają, z tym, że teraz w, te, w tym roku powyznaczali miejsca i nie w każdym miejscu wolno pływać, żeby nie zakłócać ciszy tym, którzy pragną sobie odpoczywać na trawniku. Można też łowić tam prąsy, są dosyć popularne. Rowerowa już przyjechała do miasta, do pracy. Miasto się w niedzielę otwiera o godzinie jedenastej. Mamy dwa duże takie department stąd. Jeden się nazywa David Jones, a drugi się nazywa Myer. Wejdę w drzwi, nie będę wchodzić do sklepu, bo mnie wyrzucą, ale tak tylko wejdę. Ja mówię, wszystko co jest wszędzie na świecie, to tutaj można również kupić. To jest chyba dział z perfumami. Miasto jest również popularnym miejscem do, dla różnego rodzaju występów, teatrów ulicznych. Jest to bardzo popularne, szczególnie podczas wakacji szkolnych. Pełno tutaj przeróżnych orkiestr, teatrzyków i zabaw się odbywa. To jest uliczka, która się nazywa London Court, londyński. Anglikom jak tutaj przyjechali te sto osiemdziesiąt lat temu, było smutno, że nie mają Anglii i sobie zrobili jedną taką <laughs> uliczkę i puby w stylu angielskim. Mi jak jest smutno do Europy, to ja uwielbiam jeździć do Fremantle. Teraz jesteśmy w dużym sklepie handlowym, w którym udało mi się zrobić wywiad z dwoma przemiłymi dziewuszkami, które tutaj pracują. Jedna z nich jest, przyjechała z Irlandii, z Dublina, jest już tutaj ponad rok i właśnie dostała wizę stałego pobytu. Druga ma na imię Pauline i mieszka tutaj od czterech lat, przyjechała z Nowej Zelandii i mówi, że bardzo jej się tutaj podoba, że styl życia jest fantastyczny i że lato potrafi być gorące i do trzydziestu ośmiu stopni. Nie robię napisów tłumaczących pod tym ich wywiadem, zostawiam w oryginale, bo wydaje mi się to prawidłowo, ponieważ jakby one oglądały, to mogłyby się czuć nie tak, jakby nie wiedziały, co tam ja napisałam pod ich postaciami.
Zostaje to w oryginale, tak jest, jak jest nagrane, to jest dosłownie parę minut y, tego.
I'm Jenny, um, and Australia is a beautiful country to live in.
Yeah, she, she just get a permanent resident visa, and I just congratulations <laughs> from Dublin.
Yeah, I just got my permanent residency visa, really happy. And I'm from Dublin and I'm gonna stay here. And this is Paula.
<laughs> You are from Ireland too?
No, no, I'm from New Zealand and I've lived in Perth for four years.
Ah, okay. Do you like it?
Yeah, I love it here. Our, the weather is great. Yeah, it's really nice.
Yeah, it is a nice place, yeah.
It's a very nice place.
<laughs> Yeah, that's what I'm just making a channel about the Perth.
Oh, beautiful.
To Polish people, they a lot of people are very interested. They ask how it is, how the weather and all those things, yeah.
That's nice. Yeah, it gets very hot in the summer, about thirty-eight degrees, forty plus, so it's very hot.
Yeah. But you still like it.
But it's it's a good lifestyle here.
Yeah, New Zealand is beautiful too. I've been twice over there.
Yeah, New Zealand is beautiful. Not quite as hot as here, <laughs> which is sometimes a little bit better.
So you stay permanently here?
Yes, yeah.
Yes. Okay. Thank you.
You're welcome.
Thank you.
Enjoy your holiday.
No, thanks.
Which part, part of Ireland you coming from? You sound Polish?
No.
Huh? No, you can't be. Picked up the accent.
Ja tym dziewuszkom powiedziałam, że nagrywam kanał, że otworzyłam taki kanał o Perth, ale dla Polaków i jest w języku polskim. One się zgodziły na to, żeby to opublikować. Wiele ludzi się pyta, czy w Australii jest duży problem
Czym?
z emigracją taką jak w Europie. Tego nie ma, bo pamiętajcie, że Australia jest wyspą i jest oddzielona oceanami i tutaj bardzo ciężko jest tym wszystkim emigrantom z, z Bliskiego Wschodu przyjechać i oni, większość ich jedzie do Europy niestety. Tutaj nie jest tak łatwo się dostać. Dzisiaj mamy niedzielę, także będziecie mogli sobie porównać, bo ja tutaj wsadzę też kawałek z piątkowego, jak wygląda społeczeństwo w piątek inaczej, bo to jest pracujące, a dzisiaj to są tylko turyści.
Tak.
Australia nie będzie miała takiego problemu jak Europa z nielegalnymi uchodźcami, dlatego że w tej chwili zamknęła kompletnie granice dla nich i wszystkich odsyła do Nowej Gwinei. Tam porobili obozy dla nich i oni nigdy nie będą mogli się starać o wizę stałego pobytu, czy żeby przyjechać tutaj do Australii. Także w tej chwili, jak on raz przyjedzie jako nielegalny uciekinier, to już nie będzie miał wstępu do tego kraju.
Today I don't feel like doing anything. I just wanna Lay in my bed. Don't feel like.
Są obozy, obozy dla uchodźców w paru maleńkich miasteczkach, ale to są poza Perth. One są ogrodzone tak jak więzienie i oni ich nie wpuszczają do, wśród społeczeństwa. Także ponieważ Australia jest okolona taką olbrzymią ilością oceanów, to takiego problemu, jak mówię, ma Europa czy Ameryka, to prawdopodobnie tutaj nigdy nie będzie. Wielu Was się pyta o teatry, filharmonie, opery i tak dalej. Wszystko to jest tak samo jak w każdym innym dużym mieście na świecie. Są filharmonie, są opery, są teatry, są duże sale koncertowe, przyjeżdżają tutaj największe sławy świata na koncerty, bo pamiętajcie, że Perth jest bardzo bogatym miastem, jest dużo pieniędzy tutaj, więc bilety są drogie i oni chętnie tutaj przyjeżdżają wystawiać swoje koncerty. Ja niestety nie jestem dobrą osobą, żeby się o to pytać, ponieważ my nie chodzimy na koncerty. Na początku chodziliśmy do teatrów i tak dalej, ale stwierdziłam, że to, na, to mnie nie bawi. Ja nie lubię już siedzieć w pomieszczeniu. Ja wolę być w naturze, wolę być na plaży. A to zjeżdżamy do podziemia, to jest metro Perth, które niedawno nam wybudowano. Ja któregoś dnia się wybiorę, a to jest cały system pociągowy, wszystkie linie pociągowe, które po różnych dzielnicach jeżdżą. To jest mój następny projekt, żeby wsiąść w pociąg i objechać i pokazać Wam, jak to wygląda. Centrum Perth jest ładne, ale my tam tak rzadko jeździmy, bo nie ma takiej potrzeby.
Jesteśmy
W samym centrum Perth i wspomnienia Janusz pamięta, że kupił tutaj swój pierwszy młotek. <laughs> To musiał być sklep z narzędziami prawdopodobnie te dwadzieścia osiem lat temu i taki człowiek ma wspomnienia, jak kupił pierwszy młotek, bo to były ogromne wydatki wówczas, jak myśmy tutaj przyjechali kompletnie bez grosza. Ja nakręcałam tutaj różne nazwy sklepów dla tych, którzy się znają. Ja tam do tych sklepów nie chodzę, więc nie bardzo wiem, ale jak kogoś to interesuje, to wszystko, co gdziekolwiek indziej na świecie znajdziecie, czy w Paryżu, czy w Londynie, do kupienia, to i tutaj w Perth znajdziecie bez, przypuszczam, że bez wielkich problemów, a jeżeli tak, to zawsze jest internet albo zamówię dla Was towar, którego potrzebujecie. A ten budynek to jest teatr, pierwszy, najstarszy teatr i w nim się odbywają spektakle, bardzo piękne. On jest śliczny w środku. Myśmy kiedyś chodzili tam, a teraz już całe wieki nie byłam, bo tak jak powiedziałam, stwierdziłam, że natura mi sprawia zdecydowanie więcej przyjemności i siedzieć i patrzeć na zachód słońca nad oceanem, niż oglądać sztukę teatralną. Czy obiad sobie zrobić w środku niczego, pod rozgwieżdżonym niebem, z zapachem eukaliptusów, to jest tak piękne, że żadna restauracja, żaden teatr, żadna galeria sztuki nie odda piękna natury Wszystko to, co w Europie mi się podobało, to przeszło mi kompletnie i teraz jak oglądamy zdjęcia, to zwykle oglądamy <laughs> raczej zdjęcia z natury niż z kościołów, czy muzeów, czy innych budowli. Jesteśmy w food hall, to jest gdzie ludzie przyjeżdżają na lunch, bo większość się niestety nie żywi w domu, nie gotują, tylko lubią przychodzić i jadać przeróżne jedzenia z całego świata. To jest jedzenie z Hongkongu. Ja się spytałam tych ludzi, czy mogę nakręcić i zezwolono mi na... Thank you. It's gorgeous. Beautiful. And it smells nice. Zawsze trzeba się spytać, czy się na to zgadzają. Część ludzi się zgadza, część sobie nie życzy, żeby ich nagrywać. I tak Australijczycy jadają. Rzadko kto w domu gotuje. No i myśmy w tą niedzielę też przyszli, żeby kupić sobie zupę, y, która się nazywa laksa.
I laksę byśmy kupili.
Laksę kupiliśmy, laksę, tak, to jest taka zupa bardzo pyszna i ja ją uwielbiam. Wszystkim polecam tą zupę laksa. Ona jest bardzo dobra. Ma tofu, to jest soi i różnego rodzaju owoce morza i pyszny makaron i to jest z mlekiem kokosowym i to jest nasze ulubione danie. Weźmiemy jedną tą zupę, dlatego że zjemy ją na pół, jest duża, a potem przyjdziemy po co innego, jak się nie najemy. Takich miejsc do jedzenia jest pełno wszędzie i są stoiska z całym jedzeniem z całego świata. Zapach mleka kokosowego czuć.
No to daj mi, daj mi kamerę.
Pokaż, co tam jest w środku.
A co mam ci dać? A.
Ja wam pokażę. To jest e, tofu, to jest soi, to są prawnsy, czy krewetki to się nazywa.
Krewet.
To jest ryba, to jest kaczka i tutaj różne przeróżne i warzywa, chili i, i to jest, to już ślina leci, tak?
No to daj mi teraz, to ja, to ja cię nagram, okej? I to jest, moi drodzy, Hania dostała laksę.
<laughs> Ja bardzo lubię tofu. No i powoli będziemy kończyć tą wycieczkę naszą po mieście. Ja to wszystko poskręcałam z jakichś tych ostatek, które wyciągnęłam z tego swojego kosza komputerowego i już więcej tego nie będę odtwarzała, co zginęło i tylko tyle zostanie. Mam również parę filmów, które przysłaliście mi <laughs> tego pierwszego dnia z, ze swoich telefonów. One tam siedzą i któregoś dnia załaduję, z tym, że jakość ich nie będzie taka dobra i się zastanawiam, czy w ogóle warto jeszcze raz ładować te, które już oglądaliście, czy po prostu zacząć kręcić nowe i dalej brnąć z nowymi tematami. Ja wrócę jeszcze do Perth, tak jak powiedziałam, wsiądę któregoś dnia w pociąg, pojadę do muzeum, bo mamy również ogromne muzeum i galerię sztuki przywożą tutaj wystawy z całego świata. Ja, ja mówię, jeżeli Ja wiem, że Perth jest mało znane i wszyscy bardzo mało o tym wiedzą, ale Perth jest bardzo cywilizowanym miejscem i wszystko absolutnie, co gdziekolwiek jest na świecie, to tutaj jest również. I pamiętajcie, że Perth jest jednym z najbogatszych miast całego świata. Taki mały sekret, który jest trzymany sobie przez co po niektórych i niechętnie opowiadają ani o Western Australii, tak samo o rafie koralowej z Western Australii bardzo niewiele usłyszycie, a ona jest bardzo piękna i dostępna z samego brzegu, nie tak jak w Cairns, tam trzeba łodzią płynąć, tylko tutaj w Western Australii można po prostu wejść do oceanu i rafa jest. I tak samo Perth jest pięknym miastem i Anglicy tutaj przyjeżdżają, nie, oni się nie osiedlają ani w Sydney, ani w Melbourne, tylko właśnie tutaj przyjeżdżają. No i ja postanowiłam tą ciszę złamać i pokazać Wam tak piękne miasto, które powinni Polacy również znać i uważam, że nie należy milczeć na ten temat. To będzie chyba już wszystko na dzisiaj. Dziękuję Wam serdecznie za oglądanie. Ja jestem Hania i do usłyszenia.